Partia Szymona Hołowni, która tak mocno mówiła o tej ustawie kuwetowej tak zwanej, bardzo, bardzo sprytnie i korzystnie czerpie garściami z tych właśnie spółek Skarbu Państwa, gdzie mają gigantyczne wpływy.
No, no i przechodzimy powoli, przechodzimy powoli do konkretu. Które z ugrupowań obecne w naszej scenie politycznej, e, dostając władzę, wyczyści ten system dejmentu, żeby skasować w Polsce korupcję, rozdawnictwo, kradzież masową pieniędzy.
To ja nie widzę, nie, nie widzę, nie widzę szans. Tak to jest od trzydziestu paru lat.
Dobrze, tylko że przez trzydzieści parę lat były na to pieniądze, jak się okazuje, w tej chwili musi rząd się zapożyczać, żeby cały ten bajzel dalej po prostu opłacać.
Czekaj, czekaj, zapomniałem. Konfederacja się przecież odgraża, że zrobi z tym porządek, a brauniści, czyli
Kim?
no swoimi ludźmi.
Jakimi ludźmi?
No gdzież tam? No przecież to, to Konfederacja to już jest całkiem silna partia. Nie zerknę tutaj, ale to jest około siedemnaście procent poparcia.
No.
siedemnaście i trzy dziesiąte ostatni sondaż.
Dobrze, wymień mi jakiegoś specjalistę od energetyki w, związanego z Konfederacją.
Może jeszcze go nie ujawniają. To nie musi być ktoś, kto jest członkiem partii.
Hmm.
To może być jakiś ekspert, którego oni po prostu wykorzystają.
No to myślę, przed chwilą były wybory prezydenckie, był czas najwyższy, żeby tych ludzi pokazać. Pokaż mi ekspertów od, od, od wojskowości, od rzeczy, które są niezwykle potrzebne wszystkim. To, że Konfederacja ma paru głośnych ludzi, nie powiem krzykaczy, bo to byłoby nieładne, parę nazwisk, które potrafią się w, w, posługiwać językiem polskim bez jąkania ciągłego, to nie znaczy, że to jest partia, która może przejąć władzę w Polsce.